Tym razem silnik z Yamaha WR450. Kiedyś tam była rozbiórka, teraz będzie składanie. Skrzynia biegów i wał siedzi. O ile skrzynia biegów nie jest problem, o ile wał nie jest problemem, tak te skrzynie biegów w tych Yamahach, złożenie tego jest takie upierdliwe troszkę, bo nie mamy ruchomych tak jakby prowadzeń wodzików, tylko są tak jakby na sztywno. <clears throat> Wałek balansowy też na miejscu. Można zwrócić uwagę, ile tu mamy miejsca od tego. No nie za wiele. Przy tym, jak to się szybko kręci, jakakolwiek awaria i dzieje się tu masakra. Do odtłuszczenia jedna, druga strona wiadomo. Smok pompy już siedzi. Tutaj w tym miejscu jest tulejka i o-ring. <clears throat> Do odtłuszczenia też druga strona. Do wsadzenia tulejki. No i społowienie tego wszystkiego. Także kolejny etap włączę się gdzieś tam troszkę później. To sobie już poskładałem właśnie ze względu na tą skrzynię. No a wał, wałek i smok pompy, no to tam żadne to cuda. A skrzynia to wiadomo, nie jest tak jak w większości motocykli, że skrzynia, wodziki, wybierak, pyk, później ośki, musi siedzieć. No tutaj to takie jest troszkę siłowe. Składam, no co, włączę się tam przy stronie sprzęgła. W porządku. Kolejny piękny dzień, a nawet jeszcze niedziela minęła po drodze. Będzie ciąg dalszy składania. To wiadomo w skrócie, ale będzie. Sprzęgło. Co do sprzęgła. 4 przekładki mamy inne, 3 mamy inne. Dlatego leżą sobie na boku, gdyż są już zmierzone. I lecimy ze sprzęgłem. Kosz. Powiedzmy to tak, żeby ktoś tego nie wziął bardzo do serca po regeneracji. Wiadomo w jaki sposób. No a tam raz można potraktować go w ten sposób. Dobra, sprawdźmy. Tutaj będzie chyba gruba, tak, czyli tu mamy cienką, tu jest gruba. Następna chyba jest cienka, tak widzę. Nie, też gruba. Wróć. Też gruba, 3. Tutaj jest cienka, tak. Następna jest cienka, tak. A sobie tu suwmiarką mierzę jeszcze przekładki. Dobra, już wszystko wiem. 4 pierwsze są inne, a 3 pozostałe są inne. Więc lecimy z tematem. I teraz tarcza. Przekładki, tarcze w oleju moczyły się no, kilka dni. Ktoś powie, że może przekładki niekoniecznie powinny być w oleju. No, a może i nie, ale czy to zaszkodzi? Pewnie nie. <clears throat> Myślę, że nie zaszkodzi. A czy pomoże? Też pewnie bez różnicy. Nie pomyliłem się nigdzie, nie pomyliłem. Wróć, pomyliłem się.
Pomyliłem się. Gadam i w jednym czasie działam i mi się położyła nie ta przekładka, co trzeba. Znaczy nie są na zmianę, tak jak zrobiłem, tylko zmiana jest dopiero po czwartej. Dobra, czyli tu mam te trzy cienkie, a tu mam dwie grube, dobra. To teraz jeszcze gruba. <clears throat> Tak to wygląda. I teraz będą już cienkie szły. Tak. Trzy sztuki. No i tym sposobem sprzęgło złożone. Teraz jeszcze reszta elementów. Podmiarkę na razie stąd. Reszta elementów, czyli pręcik, śrucik. Jeszcze zerknę, jak idzie. Śrut raczej do tłoczka, ale sprawdźmy. Tak, do tłoczka. Ściąga musi być. Dobrze, czyli idzie w ten sposób. Łożysko nasmarować olejem i do środka. Jest. Sprężyny. Ja nadam sprężyny z tego sprzęgła. A, są. Nie, to łańcuszek. Gdzieś tu się pewnie trzymają. Jest szansa, że w pudełeczku po sprzęgle. Tak właśnie było. No, udało się nie rozlać nawet nic.
Jeszcze jedna. Gdzieś się zapodziała. Jest. Dobra. Telefon na bok. Przetrzeć pokrywę. To może czystą szmatką. Takie troszkę już zaolejone. Uszczeleczka. Jedna, druga. Pokrywy. I ta strona była bez głowy. Pompa oleju siedzi, cały mechanizm wybierania biegów również na miejscu, wałeczek balansowy. Wszystko ustawione, zgrane na znaki. Nie może się to nie udać. Dobra. Pudełeczko, kartonik jakiś się tutaj przewala.
Pasuje. Wygląda na to, że pasuje. Dobra, jeszcze raz. Sprzęgło złożone, mechanizm pompa oleju. Tutaj ustawione. Pokrywa jest złożona, nowe uszczelniacze wałka kopnika, jak i łożysko i uszczelniacz na wał i na pompę wody. Troszkę tutaj to uszczelnienie do pompy oleju też nasmaruję. Gra gumeczkę z tej strony. Kładziem. Pompą wody lekko pokręcić, aby wałek w swoje miejsce wskoczył. Wskoczył na pewno, gdyż ciągnie koszem sprzęgłowym. W porządku. W paluszkach. Od razu małą pokrywę sprzęgła również zamontuję. Jeszcze ją znajdę. Jest na wierzchu. Kółeczki tutaj idą dwa. Dwa małe. Bardzo proszę. Kółeczki sztuk dwie. Gdzie on będzie chciał pasować? Tutaj? Albo i nie. Tutaj. Gdzie drugi? Zaraz znajdę. Drugi tutaj. Dobra.
Filtrek oleju od razu założę. Uszczelka pompy wody lekko nasmażę, aby się przy zakładaniu, gdy się już jej nie widzi, nie przesunęła, o-ring się nie podwinął i co wtedy się stanie? Przy skręceniu się utnie po prostu. Dobra, jeszcze dokręcę śmigiełko pompy wody. No to może inaczej. Delikatnie chrupnąć. No wystarczy. Kołeczek jeden, kołeczek drugi jest gra. I teraz pokrywka filtra oleju. Też gdzieś mi się tutaj czaiła przed chwilą. A jeszcze kawę mam. Wasze zdrowie.
Sekunda, muszę pokrywkę filtra oleju namierzyć. Gdzieś mi się zapodziała. Wszystko jest, a tego nie widzę. Jest i pokrywka, o-ring założony z takim to numerem, ponieważ bardzo często, jak i również w tym przypadku w zestawach są właśnie takie nietypowe o-ringi, jak gdzieś pod rozrusznik czy coś, albo złe, albo ich nie ma. W tym przypadku o-ring, który wygląda, że powinien pasować. Tak, powinien pasować jako o-ring pod filterek. Raz, że jest za cienki, dwa, że jest za mały. Dobra, trzy o-ringi te akurat są w porządku. Filterek jest na miejscu. Montaż w takim razie. <clears throat> Tutaj jak to w Yamahach, jedna śruba jest inna, ponieważ ona się też tym zgrubieniem kołnierzem uszczelnia na o-ringu. Tak to jakoś śmiesznie sobie zrobili. Jaki tego cel? Pojęcia nie mam, chociaż pewnie <clears throat> można by to zrobić inaczej. No więc co, poskładać pokrywę, garść śrub. W tym czasie akumulatorek troszkę podładuję, baterię. No i się wrócimy tam przy głowicy. Dobra, przejdźmy do konkretów, czyli montaż głowicy. A to sobie jak zawsze zdjęcie zrobię. A można by tłoka dać do góry. Pójdzie to w rękach, kombinerkami pan ściśnie. Ty na dół poszło, może i do góry pójdzie. Przez szmatkę. Co by był lepsza trakcja. No i tyle. Nie pójdzie. No nie, dobra, idzie pomału. Nie, nic z tego. Cęgami zawałuj. Zaraz będzie tłok w górę. Dobra. Nie ma co. W każdym razie cylinder przehonowany, jak widać. Nie, nie rusz. Jak widać nowy tłok, uszczelka, tulejki, wszystko siedzi, ślizgi obydwa. Co może pójść źle? A może się szpilka wykręcić.
Z bloku. Głowicę jeszcze odtuścić w miejscu przylegania do uszczelki. Tak to się ona prezentuje, zawory stalowe. Tak miało być, tak jest. Zdjęcie. Będzie na miniaturkę filmu, jak znalazł. Proszę, jest. Dobra. Jeszcze sobie odpiszę na wiadomość. Dobra. No i co? Montaż głowicy. Luzy zaworowe nieustawione, jedynie zawory spięte. No i to wszystko. Nowe uszczelniacze, nowe zapinki zaworów, pestki, zwał jak zwał. Tulejki były, uszczelki były na pewno. Tak, uszczelka jest. Ślizgi obydwa są. Gra. Głowica tutaj nie przechodziła żadnych zabiegów większych. Zresztą nie był taki, można powiedzieć, sprzęt w najgorszym stanie. Śruby dwie, tak aby sobie teraz trafić. Póki wszystko jeszcze jest luźne. Dobra. I teraz można, znaczy teraz jeszcze nie, bo jeszcze mi nie wejdzie łańcuch. Dolny ślizg ten od napinacza, ale to za chwil kilka. Śruby głowicy i magiczny smar do szpilek. Wiadomo, wiadomo, nie za dużo, bo ten smar musi się gdzieś podziać w tym gwincie. A jak zamontujemy go tak sporo, to no, jest szansa, że go zepcha gwint. No wtedy to się nic dobrego nie dzieje. Może głowica pęknąć lub inne rzeczy. Pamiętam, a to wam ciekawą historię opowiem, jeśli ktoś tam się wsłucha w to. Miałem, a dobra, kilka lat temu Jeepa Grand Cherokee 2.7 dieselka, tak z Mercedesa CDI. No tam jakieś tam zmiany były małe, ale mniej więcej to ten sam silnik z grubsza. I wydmuchał mi uszczelkę, nie pod głowicą, pod cylindrem. Wróć, jeszcze nie pod cylindrem, pod kolektorem wydechowym.
Pod cylindrem, no bo to jednocylindrowy był. 5 cylindrów w rzędzie tam było. Pod kolektorem wydechowym wydmuchał uszczelkę. No i sobie ją zdemontowałem w celu wymiany. No trochę tam było grzebania, bo to i wiadomo, i turbo, i inne dziadostwo. I po rozkręceniu, po ściągnięciu kolektora, fabrycznie, i to ponoć były takie egzemplarze, nie udało mi się na grupie żadnej tam znaleźć, od czego to zależało, ale nie było. Jak jest 5 cylindrów, powiedzmy 5, między każdym dwie szpilki były do głowicy przykręcone w celu uszczelnienia, wiadomo. Na każdy cylinder były dwie szpilki. Mimo że tam było 5 cylindrów, to szpilek było 6, to otworów w głowicy było 6, bo tam jeszcze EGR chyba z tamtej strony brało. Coś mi się to tak przypomina. Czy na kolektorze ssącym tak było? W każdym razie, no nieważne. I na pierwszym cylindrze od rozrządu, czyli tak od chłodnic, była nawiercona tylko jedna dziura głowicy aluminiowej. No myślę, kurde, to tak trochę nie bardzo. No w sumie tyle lat jeździło i było dobrze, ale tak jedna dziura, jeden otwór nagwintowany, no tak średnio, skoro rozsądnym byłoby na dwa. No i wpadłem na genialny pomysł, że sobie kupię nowe szpileczki, nowe nakrętki, tam takie miedziowane były nakrętki i szpilki. Szpilki chyba nie, ale nakrętki na pewno. I przecież sobie zrobię gwint, co to w aluminium wywiercić ósemkę i nagwintować. I problem się okazał taki, że wiadomo, wiercenie w aluminium wiertełkiem tam 6 z haczykiem, aby tam z gwint 1,25 czy 1,5 zrobić, jaki tam był. Nie jest to problemem, bo wiadomo, aluminium mięciutkie. Wszystko... A cholera, podkładki. Gdzieś mi uleciała podkładka. Nie mogło się to nie udać, nie? Wywierciłem otwór. Odrobinkę za głęboki. To tak się fajnie złożyło, że za tym kanałem był kanał wodny. No i podczas wiercenia idealnie mi schłodziło wiertło, ponieważ płynu nie spuszczałem, nie było tam takiej potrzeby. Idealnie wiertło się schłodziło glikolem, <laughs> gdyż się dowierciłem do kanału wodnego. No i co wtedy? Darcie głowicy, wyciąganie silnika, bo tam czwarty, piąty wtrysk był tak troszkę na podszybiu schowany. Na pewno miałem wielkie oczy wtedy, gdy to wydarzenie miało miejsce. Ale finalnie Wkręciłem tą szpilkę na kleju, na takim porządnym kleju do gwintów. Miałem go jeszcze parę lat i ani kropli nie puścił w tamtym miejscu. I objechał Chorwację, Bośnię, różne upalne kraje i problemów nie było. No z tym, że dowiercone było do kanału wodnego. No myślę, że jakieś auta są, które takie zastosowanie mają fabrycznie, że któraś tam szpilka pewnie uszczelnia kanał wodny. No, ale w tym przypadku nie było to rozwiązanie, które opuściło fabrykę. Ale głupim było to, że właśnie ten pierwszy cylinder miał tylko jedną szpilkę, a jak patrzyłem na zdjęcia, to Mercedesy często właśnie mają podwójne, chyba że tam się różniło jedynie jakimś kanałem wodnym głowicy i przez to tej szpilki nie było. Nie wiem, albo głowica była z jakiego żuka założona. Dobra, teraz jak zawsze trzeba poszukać odpowiedniego <laughs> momentu do kręcenia. Regulacja luzów zaworowych. I co później magneto, łańcuszek. Znaczy łańcuszek to jeszcze wcześniej. Tak żeby sobie wałki trotkami spiąć. No i będzie gotowy. Jeszcze rozrusznik, cały napęd rozrusznika, pokrywa statora, nowa jest pokrywa, to pokażę później. Cewkę tam przekręcić do niej, stator cały. Dobra, ustawiam luzy zaworowe, później się widzimy przy reszcie. Taka to opowieść związana z moim autem. Miała miejsce taka historia. No ale finalnie wszystko zrobione, nie było żadnych problemów z tym związanych. Dobra, wracam po regulacji luzów, gdyż to na pewno chwilkę potrwa, zanim trafię w odpowiednie płytki. I silnik złożony, pokrywa jedna, druga. Błędem było niezamówienie tych dwóch korków. No niestety, no nie zamówiłem. Ale plus tego, że wymiana choćby nawet to w każdej chwili trwa chyba poniżej minuty. Jak widać, złożony kompleksowo od A do Z, nowe zawory, łańcuszek, ta pokrywa, wszystkie łożyska, sprzęgło, tłok, łańcuch rozrządu, mówiłem, nie mówiłem, wszystkie uszczelki, uszczelniacze, luzy zaworowe ustawione. Z wydechowymi poszło gładko, ale z ssącymi troszkę tam poprawek było. Ale finalnie wszystko ustawione, skrzynia na luzie gra. Niestety tutaj odpalenia ani przelania olejem nie będzie, no bo nie mam ramy. Przy odpaleniu, po odpaleniu lub po kręceniu rozrusznikiem. Dobrze było sobie tą śrubę poluzować, gdy już będzie w ramie, aby zerknąć tam na olej, czy się pojawia u góry. Jeśli tak, to jest wszystko dobrze. Zabierać, wkładać w ramę, odpalać i jak zawsze każdemu mówię, choć różnie to bywa, kontakt zwrotny, czy wszystko gra. A różnie bywa, że no niestety wiele osób się nie odzywa ponownie.
No jeszcze może pokażę z drugiej strony. Czy mi się uda jedną ręką go obkręcić? A może się i uda. Jeszcze została do wkręcenia pozostała świeca, ale to już tam sekundka roboty. Uszczeleczka wydechu jak zawsze na trytce. No i co? Reszta, tak jak mówiłem, wkładać w ramę i odpalać.